I tak zostaniemy sobie. Czujesz rozciąganie pośladka, że uderzasz w niego?
Tak, czuję ewidentnie tu właśnie przy kolcach, tak najmocniej.
Tak.
W tej chwili.
To spróbuj intencjonalnie z każdym krokiem uderzać w niego mocniej, czyli trzeba szybciej upaść. Masz tylko szybciej upaść i uderzyć w tę strukturę. Spróbuj sobie dla porównania stopy na zewnątrz. Teraz nie chcę, nie? I teraz zmiękło też wszystko.
Od razu odpuściło, tak?
Nie ma też uderzenia. No.
Odpuściło zupełnie, bo to
Dobra, dawaj do środka.
czuć.
Znowu się odchylasz do tyłu. I teraz tak, jesteś w stanie wyczuć, że teraz jesteś bardziej sztywny, jak robisz do tyłu?
Jest taki, no, zmobilizowany, tak?
No.
Tak.
A to spróbuj, jak to, co jest do tyłu, spróbuj, żeby było tak samo taka aura do przodu. Ty musisz to opracować w swojej własnej głowie. Żeby sobie sprawdzić, czy cały czas jesteś zaangażowany, tak jak powiedziałeś, to się odchyl do tyłu, zobacz, czy do tyłu jak będziesz.
A co z kadencją?
Zapomnij na razie.
Nie za szybko, nie ten?
Zapomnij o kadencji.
<clears throat> Okej.
Na samym końcu. Jak teraz jest? Jak uderzasz?
Czuję ten, tu przy kolcach, tak? Ale
Dobra, a jak do przodu to czujesz mniej?
tak, jak do przodu to jest mniej. Zdecydowanie.
To zrób tak, żeby było tak samo jak do tyłu. Żeby było takie uderzenia. Do tyłu, tak ustaw całym ciałem, może miednicą pokombinuj, żeby z przodu było tak samo mocno, jak polecisz do przodu. Jak lądujesz, spróbuj zrobić coś takiego, że chcesz szurnąć krawędzią do środka. Tak? No. Żeby pociągnąć kolano do środka. Zrób to tylko dla lewej nogi. I dla prawej zrób. A jest walka, dobra, zatrzymaj. Masz zakres. Jest, ty zakresy masz, tylko nie pracuje układ nerwowy, sobie po prostu z tym nie daje rady.
Mhm. No.
I tamtą nogę, kolanko też do środka tej nogi z tyłu, to.
Czasu potrzebuję.
I ciężar ciała tylko na nodze z przodu. To teraz się teraz trochę wyżej podnieś, jeszcze trochę. I teraz zrób tylko przywiedzenie obu nóg.
Mhm.
I przytrzymaj to przywiedzenie. Sztywniej.
Jest cholernie sztywno, tak?
Dobra. I ciężar ciała tylko na prawej nodze?
No tak.
Petarda. Tak trzymaj. Dobra, luzik. Czujesz, jaka jest moc ukryta? W dobrej strukturze.
No.
Dobra geometria daje mega kopa.
Tego szukam.
Teraz troszeczkę się podnieś, żeby poszło też kolano. Podnieś się, jeszcze trochę się podnieś. I teraz przywiedzenie na maksa. Oba. I teraz dopiero ciężar ciała na lewą nogę. I teraz rozluźnij prawą nogę z tyłu, żeby ona była luźna. Możesz nawet sobie ją położyć tak? Tak? O.
Spadła trochę sztywność? To podnieś się w górę i znowu przywiedzenie. I teraz mocne dowalenie do przodu. Hop. I teraz takie tutaj, że luźno jest. Luźno jest. Tak, dokładnie, jest tylko na tej nodze. No, no. I teraz luźno plecy, chodzi tylko noga. Rozciąga się pośladek.
Bardzo. Tu to czuć.
To się teraz wyprostuj w górę i teraz zrób przywiedzenie najpierw. I teraz dopiero spróbuj zrobić zgięcie. O, to dopiero daje napięcie, nie?
Aż ten, no uda są razem, tak? Czego wcześniej w domu próbowałem, nie byłem w stanie ten.
Dobra. I spróbuj ruszyć do nożyc. Żeby tak samo weszło do środka. Kolanko. To jest wyzwanie. Trzeba dać stopy do środka, bo inaczej nie wejdzie. I z puchnięciem z tyłu. No. I teraz jest mocniej doładowane, nie? Tak. Nie szykuj się w powietrzu, tylko dopiero po dotknięciu jest praca kolana do środka. Hop. Dopiero po dotknięciu. Hop. O to. Żeby było takie chamskie, mocne uderzenie. I tu mówiłem nawet o tym takim szurnięciu. O. Hop, żeby to weszło. O, no, no, no. I szybko jest. Teraz są nogi proste. Za chwilę będą się robiły... Nie wiem, może jakbyśmy jeszcze kolejną godzinę spędzili, to może by poszło do środka. Kto wie, jakbym cię zmęczył. Jak dasz stopy ekstremalnie do środka przy wiedzeniu, poszły teraz kolana, teraz poszły kolana do środka, nie?
Kolanka tak. Mhm.
Przy tej pracy. Wejdź sobie na prędkość, zobaczymy, jak to pójdzie. Jeszcze luźniej, luźniej, bo lata góra. I mocno nogę przed siebie wywal. Jest uderzenie i puszczenie nogi. Jeszcze górę zatrzymaj, jakbyś miał kija. Wychylasz się do przodu i uderzenie. Raz, wolniej. I jeszcze lekko przyspiesz i pobawimy się tym zwalnianiem. I teraz zwalniaj. Puść nogę zupełnie, jakbyś chciał zwalniać. Dobra, i zawrócimy sobie. Żeby było mega sztywno. Poczuj, że jest mega sztywno. Idziemy.
Bez kijów zaczynasz.
Tak, tak, jedź, jedź, jedź. Znajdziemy sobie nowe kije, bo te się rozwaliły. Powoli, powoli. O, i teraz puszczasz nogę. I lata.
Trochę góra, czyli nie wchodzi biodro. Jak się wyciszy góra, będzie wchodzić. I kładziesz się trochę do przodu, z miednicą mocno zaatakuj i puść nogę. Jeszcze luźniej góra, bo ruszyłeś górą. To musi być wyciszone, to nie jest prędkość, żeby tak ruszać górą. Zwolnij, skoryguj, zejdź na trochę niższą nogę i mocno uderz. Prawa stopa jest w odwiedzeniu, a lewa jest na wprost. Musimy to sobie skorygować. Bardzo mocno prawa stopa, a ja bym chciał, żeby lewa poszła, wiesz? A zupełnie olej prawą stopę, niech sobie będzie nawet na wprost, a skup się tylko na lewej. Spróbujemy zrobić tak, że prawa idzie na wprost, a lewa do środka, no. Luźniej górą, bo napięło się całe plecy.
Tak, tak.
I to wszystko widać. No, jest załadowanie, teraz przy luźnych plecach jest mocne uderzenie od spodu w miednicę. Nie ma prędkości. Spokojnie, spokojnie, jakbyś był na rozbieganiu. Lewa stopa. Mocno miednica do przodu. Nie ma prędkości, żeby było krótkie, krótkie uderzenie, krótka akcja mięśniowa, uderzenie w czachę, żeby było drżenie. Każdy krok to jest uderzenie, nie ma wyciśnięcia. Jeszcze luzuj czwóreczkę, że pójdzie stopa pod dupę wtedy. I luźno uderzenie jest. Luźniej góra, bo zaczyna to latać. Wyobraź sobie, że biegniesz z kijami. Wychylasz się do przodu, mocno z miednicą do przodu jest atak. I wejdź w nożyce sobie. Tak, i teraz góra jest luźno. Nie ma rotacji, teraz wchodzi. Takie mocno, żeby mocno załadować w nożycach i teraz uderzaj kijami w dół. Góra, dół. Dobra, i teraz takie puknięcie ze stopą do tyłu. Jeszcze do boku daj bardziej. I teraz mocno ładujesz nogę. Czujesz? Teraz jest taka trzęsionka. To. Teraz dopiero całe ciało działa w jednym takim akcie załadowania.
Do boku. Jeszcze do boku dasz. No. Zupełnie na zewnątrz. No. Żeby poczuć takie drżenie w ciele.
To ja czuję.
Tak, tak, ale da się jeszcze mocniej. Lepiej. Kompletny luz w górze.
No, czuję właśnie ten luz.
Odrzuć kije na bok i leci, tak samo uderzasz. Uderzasz cały czas jeszcze w nożycach. W prawej nodze jest powtarzalne, w lewej nie. W lewej coś gubisz to. Dobra, i bez puknięcia, jedziemy. Ale żeby było takie samo uderzenie w czachę. Takie samo uderzenie w czachę ma być.
Wydaje mi się, że mam lewą mocno przesadzoną do środka, a prawą swobodnie trzymam, a ona jest w środku.
No, no. Zobaczysz sobie na nagraniu, że jest zupełnie odwrotnie. Czujesz, że teraz pośladek ładujesz? Tak?
Tak, czuję właśnie pośladka ostro.
I to samo. Ręce jak do biegu, ale jakbyś miał, cały czas masz obraz mentalny, że te kije trzymasz i teraz dowalasz mocno.